Witajcie, kochani. A dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, jak zbudować swoją wiarę, jak, jak się nawrócić generalnie. Bez wiary się nie nawrócisz, to znaczy, że opowiem ci, co musisz zrobić, aby tą wiarę zbudować, aby zacząć szukać tej prawdy, którą ma dla nas Pan Jezus. Nie chcę i nie wymagam, żebyś szedł za Panem Jezusem w ciemno, tak jak ja nie chciałem. To znaczy ja, jak zacząłem słuchać, zacząłem przygotowywać się, zacząłem się uczyć o Bogu, no to też powiedziałem mu, że ja cię nie znam, ja nie wiem, za kim idę, dlaczego ludzie oddają tobie życia, kim ty jesteś, co zrobiłeś i tak dalej. Ja po prostu tego nie wiedziałem. I powiedziałem, że nie pójdę za kimś, za czymś, co nie będzie po prostu dla mnie pewniakiem, co, co sam czego, czego nie doświadczę, po prostu nie pójdę w ciemno. To tak jakbyś poszedł, zatrudnił się do pracy, nie poznałbyś swojego szefa, tylko byś robił, nawet byś nie dogadał się na wypłatę, nie dogadałbyś się na, na jakieś warunki, tylko po prostu byś poszedł do pracy i, i zaczął pracować, nie znając w ogóle warunków ani swojego szefa. No po prostu ja bym nie chciał tak pracować. Tak samo jest z nawróceniem. Ja nie wymagam i nie, Bóg też nie wymaga tego, żebyś ty poszedł za nim w ciemno. No dobra, no to skoro nie chcemy iść w ciemno, no to trzeba zbudować swoją wiarę. Jak tą wiarę zbudować? Otóż Ewangelia sama wyjaśnia, jak wiarę zbudować. I tutaj nie ma innej po prostu drogi. Wiara nasza rodzi się ze słuchania, a tym, czego słuchamy, są słowa Chrystusa. I tutaj nie ma innej drogi. Po prostu musisz usłyszeć Słowo Boże. Ono musi wpaść na żyzny, na żyzną glebę, na dobry grunt w twoim sercu i to zacznie potem kiełkować. Ale nie da się zbudować wiary nie słuchając. Czyli jeśli nie chodzisz do kościoła, nie słuchasz, nie przysłuchujesz się Ewangelii, która jest czytana, to nie masz gdzie usłyszeć. Druga rzecz. Jeśli w ogóle jakby nie czytałeś pisma, nie słuchałeś, nie, nie, tylko tak o w kościele myślałeś o, o różnych rzeczach, ale wszystkim, nie wszystkim, nie, nie o tym, aby, aby zrozumieć to, o czym się tam mówi, no to też twoja wiara nie jest w stanie się zbudować. Wiara rodzi się tylko i wyłącznie ze słuchania, a tym, czego się słucha, są słowa Chrystusa. Dlatego tak ważne jest to, abyś zaczął słuchać. Ja potrzebowałem do swojego nawrócenia, nie będę kłamał, siedem miesięcy. Czyli odkąd zaczynałem, zadałem po prostu Bogu pytanie, strzelałem w powietrze, po co to wszystko, gdzie my żyjemy, dlaczego my tu jesteśmy, co się z nami dzieje, po co my jakby zbieramy pieniądze, po co to wszystko się, się odbywa na tym świecie, po co choroby, po co to...
I zacząłem słuchać. Bóg dał mi, to był taki moment, że akurat zmarł ksiądz Pawlukiewicz. Dostałem wiadomość, zmarł znakomity mówca i tak dalej. Zacząłem słuchać. Potrzebowałem siedmiu miesięcy usłyszenia Ewangelii i tłumaczenia jej przez księdza Pawlukiewicza, który po prostu przepięknie w prostocie słowa opowiada o Bogu i o tym, co, o czym mówi Ewangelia. Po siedmiu miesiącach dopiero poszedłem do spowiedzi generalnej, wyspowiadałem się z całego swojego życia i zaczął się mój proces nawrócenia, odnawiania ducha i ożywiania ducha. Ja po prostu byłem martwy i wierzę, że wielu z nas jest martwych. Dlatego tak bardzo potrzebujemy usłyszeć wszystko to, co Bóg do nas mówi w Piśmie Świętym, w Ewangelii przede wszystkim. Ewangelii o Jezusie Chrystusie, który dla nas dźwignął wszystko. Dlatego musisz to usłyszeć, abyś zrozumiał, kim jesteś w Bogu, co Bóg dla ciebie przygotował i jak ogromne obietnice dla nas są dostępne od Boga. Tylko musisz to usłyszeć. Musisz usłyszeć o tym, dlaczego tu jesteśmy, kim jesteśmy dla Boga, kim jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Jeśli to wszystko usłyszysz, jesteś w stanie i będziesz mógł zbudować swoją wiarę. To jest jedyna, jedyna opcja tak naprawdę. Nie ma innej drogi. Musisz usłyszeć słowo Chrystusa, abyś zbudował swoją wiarę i tutaj od tego nie ma żadnego odstępstwa. Bez zbudowania wiary, bez słuchania Słowa Bożego nie zbudujesz wiary w żaden inny sposób. Muszę zatankować, zaraz będę kończył.